Miałem dzisiaj taki sen nad ranem, który utkwił mi mocno w pamięci, ponieważ śniło mi się, że się włamano do mojego domu, że przyszedł złodziej. Obudziłem się w tym śnie oczywiście i, i byłem trochę przerażony, zastanawiając się, co się dalej wydarzy i, i o co w tym chodzi, jak to w snach bywa. Natomiast kiedy już doszedłem do siebie i, i sobie przypomniałem, co mi się śniło i jakie były moje reakcje, oczywiście od razu wszedłem w tę Ewangelię dzisiejszą i zacząłem myśleć o tym, po pierwsze, czego się boję w momencie, gdybym został zaskoczony. Właśnie takim zaskoczeniem, o jakim dzisiaj, o jakim dzisiaj mówi Jezus. To, to rzecz pierwsza. I znalazłem od razu kilka rzeczy, które gdzieś są, no są dla mnie na tyle ważne, że, że nie chciałbym ich stracić. I od razu pojawiło się we mnie to, o czym sobie z częścią z was, znaczy no właśnie nie mówiliśmy, ale, ale słuchaliśmy i, i czytaliśmy też w Słowie Boga. Zastanawiałem się nad tym, nie? Czy, czy naprawdę tak bardzo zależałoby mi najpierw na, na zachowaniu tej relacji z Bogiem, by nie bać się stracić wszystkiego, byleby nie stracić Boga. To była jedna z myśli tuż nad ranem, kiedy, kiedy się obudziłem w lekkim strachu po tym śnie. Wiedząc o tym, jaka będzie dzisiejsza liturgia słowa, z czym do nas dzisiaj przychodzi Bóg. I od razu przypominając sobie też, ponieważ nie umiem czytać inaczej tej Ewangelii, tego dwudziestego pierwszego rozdziału Łukasza, bez tych pierwszych wersetów, kiedy Jezus zatrzymuje się na dziedzińcu świątynnym i przygląda się ludziom, którzy, którzy chodzą, którzy wrzucają do jednej z tych kilkunastu skarbon, przeznaczonej zresztą, te ofiary z tej skarbony przeznaczone są na całopalenie. Jezus patrzy, jak tam ludzie, jak się ludzie zachowują. Nagle dostrzega kogoś, kogo nikt nie widzi. Dostrzega wdowę, która wrzuca dwa leptony, jeden grosz, właściwie nic. A Jezus powie, ona dała całe swoje życie, nie tylko utrzymanie. Dała całe swoje życie, całą swoją nadzieję. Tak jakby pielgrzymowała w tej nadziei do świątyni i całą swoją nadzieję, wszystko, co było jej pragnieniem, ofiarowała Bogu. I oczywiście Jezus powie, to jest najbezpieczniejsze miejsce. Tam jest największe bogactwo, w dłoniach Boga.
Zaczynamy adwent. Nowy rok liturgiczny, nie pierwszy dzień adwentu, pierwszy dzień nowego miesiąca, pierwszy dzień nowego roku. I, i tak od rana też, właściwie od wczorajszego wieczora, chodzę z tym pytaniem, takim mocnym pytaniem. Co się wydarzy? Bo to, że Bóg dalej będzie działał swoją łaską, to jest pewne. Jak święty Paweł napisze, cytując zresztą mocno, i to czytamy w pierwszy dzień Wielkiego Postu, ale dobrze jest przypomnieć sobie też to słowo. Dzisiaj jest dzień upragniony. Dzisiaj jest dzień zbawienia. To jest ten moment. To nie znaczy, że Pan Bóg w szczególniejszy sposób będzie działał w tym czasie. Bóg po prostu daje nam okazję, byśmy mieli, jak to powiedzą niektórzy, większą i lepszą percepcję, by przyjmować tę łaskę, z którą Bóg do nas przychodzi dzień w dzień. Bo On każdego dnia otwiera przed nami swoje serce. On przychodzi z całą tą szczerością i pragnieniem miłosierdzia. Gdybyśmy zajrzeli do, do tekstu Septuaginty, jeśli chodzi o ten dzisiejszy psalm dwudziesty piąty, to znaleźlibyśmy tam właśnie takie, takie słowa, takie słowo właściwie, które, które brzmi po grecku aletheia, kiedy w tym tłumaczeniu mamy, że ścieżki Pana są pewne i pełne łaski. To, to w języku greckim jest użyte takie słowo, gdzie, gdzie można też przetłumaczyć i, i wyprowadzić dla siebie tę nadzieję, tę pewność, że Bóg wychodzi do nas na swoich ścieżkach, które są zaufaniem, które są miłosierdziem, które są całkowitą szczerością. W Bogu nie ma podstępu. Kiedy mówi, że chce zbawić, to chce zbawić, a nie zwabić. Kiedy mówi, że chce życia, to, to On da to życie, nawet jeśli przeprowadzi nas przez śmierć. Nawet jeśli będziemy, będziemy postawieni wobec śmierci. Cała ta dzisiejsza Ewangelia, cała dzisiejsza liturgia słowa to jest, to jest ogromna nadzieja. Pomimo tego, że Jezus mówi o rzeczach trudnych, a Jeremiasz w trudnych, w trudnej bardzo sytuacji osobistej słucha zapowiedzi wyzwolenia, słucha obietnicy. Przecież Jeremiasz jest aresztowany. Początek trzydziestego trzeciego rozdziału proroctwa Jeremiasza to jest właśnie to wtrącenie do, do więzienia. Bo prorokował przeciwko miastu, przeciwko świątyni. Bluźniercą jest. On musi, on, on podkopuje morale ludzi. Prowadzi taki sabotaż emocjonalny. Jego, jego trzeba uciszyć. On musi milczeć. Więc jest wtrącony do więzienia przez swoich.
Zresztą nie pierwszy raz i nie ostatni. I właśnie w tamtym trudnym dość dla niego położeniu, do którego mówią niektórzy, że się można przyzwyczaić, ale, ale dla Jeremiasza to dalej nie jest komfortowa sytuacja. On nagle słyszy Boga, słowo od Pana przychodzi do Jeremiasza i mu mówi, że Bóg jest wierny, Bóg jest troską, Bóg daje kolejne obietnice, w Bogu nie skończyło się miłosierdzie, że Bóg, i można sobie czytać kolejne wersety, i rzeczywiście będą nam cały czas słowa nadziei. Będą słowa, które, które Bóg wypowiada dzisiaj do każdego z nas. Bo pragnieniem Boga, o czym doskonale wiemy, jest nasze zbawienie. Jest to przyjęcie łaski, jest to, żebyśmy się dali przekonać, żebyśmy uwierzyli Bogu na słowo. I wierzyli Mu każdego dnia. Po to to słowo staje się ciałem, stało się ciałem. Rozbiło swój namiot między nami. I, i chce to robić każdego dnia. Po to właśnie Bóg przychodzi do nas, by, nam, by nas przekonać o tej łasce. I daje nam szczególny czas naszego otwartego serca. Daje nam czas, w którym my możemy rozedrzeć serce i, i przyjąć jeszcze więcej błogosławieństwa, jeszcze więcej łaski, bo będziemy, bo będziemy czuwać. Bo nie pozwolimy sobie na, na niepotrzebny sen. To znaczy na pogrążenie w jakimś letargu, w, w takim doświadczeniu, które, które sprawi, że, że będziemy obezwładnieni, że nam się nic nie będzie chciało, że no, to jest kolejny adwent, więc czego się spodziewać? Nie? Bo przecież było jak było. No może nowy rok, nowy ja, ale, ale często wychodzi jak zwykle. Nie? Nie wspominając o reprezentacji Polski w piłce nożnej. Bo to można, można sobie spokojnie podłożyć te wszystkie pragnienia i, reali, i realia. Ale nie, Bóg przychodzi dziś do nas z, z wiarą. On przychodzi z nadzieją. On przychodzi, by kochać, by dać nam wszystko, absolutnie wszystko na początek tego adwentu, tego nowego roku. Dać nam wszystko, co potrzebne, byśmy Mu uwierzyli, byśmy przyjęli Słowo. By nas takie słowa Jezusa nie przerażały, ale, ale wręcz budziły do, do tego, ja się nie mogę doczekać. Nie mogę się doczekać, aż się stanie nowe. Aż wreszcie będę wolny od tego wszystkiego, co, co tak we mnie urosło i narosło, od moich przyzwyczajeń, od moich ścieżek, od tego, że nie potrafię, że znowu może mi się nie uda, że, że nie wiem po co ostatecznie. Aż wreszcie będę od tego wolny i się stanie nowe niebo, nowa ziemia. Będzie nowe życie. Prośmy o to życie. Prośmy, niech to życie się w nas objawia.
Ta tysiąc siedemsetna rocznica Soboru w Nicei to, to jest tak, tak ważne, tak ważne doświadczenie dla nas, że, że Bóg naprawdę, Bóg, Bogu naprawdę tak bardzo zależy. Bóg naprawdę tak bardzo nas kocha. Możemy to smakować, możemy to odkrywać, możemy, możemy się tym cieszyć. Możemy się tym dzielić. Możemy być dla innych świadkami właśnie tej miłości, tego życia, które się objawiło i które chce się nieustannie objawiać w nas. Niech to będzie taki adwent. Niech to będzie czas nadziei. Obyśmy byli pielgrzymami nadziei. I nie tylko w adwencie, ale, ale przez całe nasze życie. Każdego dnia, który dany jest nam jako dzień zbawienia, jako czas upragniony, czas wytęskniony, przede wszystkim przez Boga.